Ale wydaje mi się, że największe takie jaja przed nami dopiero. Nie, że już były, tylko dopiero będą. Coraz bardziej mu odwala, serio. Już gada na live, że tam lubi, jak mu dupą siada na mordę jakaś baba, kurwa, to dopiero mu odpierdoli. Zobaczycie. Dopiero mu zaczyna odpierdalać fest. A co to było z tym nasieniem? O kur... <laughs> A bo dzisiaj, zaraz to znajdę. Jakaś babka na czacie pisze, że ile już miał boskich nasień, że w Minecrafcie, że dobre seedy. A on do niej gada, że no z tobą to może być dużo dobrych nasień. Tam, no jest kurwa. Zaraz to znajdę. To tutaj jest, czekaj, <laughs> tutaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Cześć, Sezonia Słońce, co tam? Już boskich nasieni było? No może tyle, dzięki tobie będą boskie nasienia. Trzymaj kciuki za mnie. Cześć, Sezonia.